W dzisiejszym odcinku programowanie w Excelu, bezpieczeństwo psychiczne i rant. Nie będzie co się dzieje, porantujemy sobie. Zaczynamy. A więc tak, po pierwsze, co się wydarzyło wczoraj. Odcinek wczorajszy nie został opublikowany rano, mimo że puściłem wszystkie rzeczy na Facebooku i tak dalej. Mamy piękny przykład. Pamiętacie, jak pytałem się, co zepsuję, jak Agnieszki nie będzie? Okazuje się, że co zepsułem, to zepsułem to, że poprzedni odcinek był nagrywany późno w nocy. Co było, to pewno widzicie w jakości nagrania, że jest światło słabe i tak dalej, bo nagrywałem go około 22. Był to długi i ciężki dzień dla mnie i po prostu odruchowo, jak poszedłem spać, wyłączyłem komputer. Co to oznaczało? To oznaczało, że odcinek zatrzymał się upload na poziomie 95%. I później rano, jak już ustawiałem wszystkie rzeczy, bo ja wcześniej to wszystko zakolejkowałem wieczorem, nie sprawdziłem, że ten odcinek nie działa. Czyli inaczej odwaliłem największy cały problem, nie przetestowałem, czy wszystko jest ok. W konsekwencji, no wiecie, co się stało. Czy to się powtórzy? Na pewno. W sensie, prędzej czy później zdarzy się sytuacja, że albo Agnieszka za późno mnie poinformuje, bo po prostu, albo w momencie, gdy poinformuje mnie, nie będzie mnie przy komputerze. Mam zabezpieczenia na to, inaczej. W końcu zrobię zabezpieczenie. Plan jest taki, że na ten weekend nagram 2-3 odcinki zapasowe, których celem będzie właśnie być po to, że jak coś takiego się wydarzy, żebyśmy mieli o czym co puścić. Czy coś jeszcze mam do powiedzenia? Tak, mam rant. Mam rant na InPost. Moje przygody z InPostem już kiedyś opisywałem. Dzisiaj miałem taką fajną sytuację, a mianowicie jak w zeszłym tygodniu zamówiłem dla Luisa szelki. Dlaczego? Bo jeżdżę teraz samochodem, mam z tyłu zamontowany, no nazwijmy to kojec dla niego i w tym razem z tego kojca jest po prostu smycz przypinana do tego, gdzie się wpina pasy. Problem. Luis jeździ Luis ma obrożę, więc jeśli bym teraz zahamował gdzieś mocniej i tak dalej, no to mogę mieć gilotynkę na moim psie, więc chciałbym przerzucić to na szelki. Więc zamówiłem szelki. Zamówiłem przy okazji nową smycz, ale to jest inna historia. No i dzisiaj do mnie dzwoni właściciel, babka, i od której sklepu kupiłem, to i do mnie mówi, że dostała dzisiaj informację, że nie odebrałem przesyłki. A ja do niej, a pani w ogóle to nadała, bo ja nic nie wiedziałem nawet. No, wcześniej, że my gadaliśmy na Facebooku, to wiadomo, to nie było przez jej sklep, bo ona jeszcze tylko większego sklepu nie ma. Wysłał więc po prostu Mówi, że na ten numer, na który ten poszła paczka. I patrzę na SMS-y, nie mam nic z InPostu. Patrzę na maila, nie mam nic z InPostu. Otwieram apkę. No, oczywiście w apce jest paczka nieodebrana. Tylko no cóż, ja nie korzystam z paczki z aplikacji InPostu na co dzień i nie mam włączonych notyfikacji, bo nie czuję potrzeby, żeby ich tam mieć. Uważam, że fakt, że informacja była w apce, no to cholera, no nie, to nie jest wystarczające. No i oczywiście paczka przeszła. InPost, to, no co usłyszałem? Usłyszałem, że to nie pierwszy raz oni tak mają z InPostem i przyznam się szczerze, jak rozmawiam z innymi firmami, jest tak samo. No i co zrobisz? Nic nie zrobisz. InPost nie jest w żadnym wypadku, nie czuje się odpowiedzialny, nie czuje się do odpowiedzialności. Zobaczymy, jak tym będzie. Poskarżyłem się na Twitterze. Poprosili mnie o numer paczki i rzekomo to sprawdzają. Na obecną chwilę nie dostałem odpowiedzi, czy to sprawdzili, czy nie. Ale nie jestem specjalnie przekonany. Jeśli sprawdzą i dostanę pewne informacje, że no przepraszają, że wydarzyła się taka i taka sytuacja, no to powiem. Jeśli nie, no to pewno za parę dni usłyszycie dalszą kontynuację rantu. Okej, porantowaliśmy sobie, zaczynamy odcinek. W sensie to już było początek odcinku. Naszym pierwszym artykułem na dzisiaj jest coś ciekawego, co się pojawia w Excelu. Jest to w pewnym sensie podcast z ludźmi, co odpowiadają za jakiś rozwój różnych narzędzi w Microsoftie. I sytuacja jest taka, że dyskutują o Excelu. Okazuje się, że Excel, i przyznam się szczerze, oglądałem, słuchałem to wideo na tyle daleko, że nie pamiętam, czy już ma, czy po prostu będzie miał, czy po prostu było to w ramach eksperymentu. Lambda, wyrażenia lambda. Co to są wyrażenia lambda? Jeśli korzystacie z C Sharpa, to czasami możecie pisać takie rzeczy, że na przykład pisze się jakaś nazwa, w nawiasie nazwa robi się, równa się większe w tą stronę znak, że mam tak, dobra. Nie wiem, pokazam. W każdym razie rysuje się strzałkę, ale znak po prostu większe i równe i po prostu później się wykonuje jakieś operacje na tym. Jest to taka bardzo fajna funkcjonalność. Wiem, że Java to dostała. To jest takie też nawiązanie do języków funkcjonalnych i jest to bardzo przydatne. Bardzo ułatwia pracę z C Sharpem, bardzo ułatwia sprawdzanie list i tak dalej. I teraz coś takiego, ta sama funkcjonalność ma dojść do Excela. Podcast jest właśnie o tym, jak to robili, jak to wygląda, więc fajnie to posłuchać. Jest to taki bardziej właśnie, nazwałbym, na temat researchu. I tak jak to oni stwierdzają, to w tym momencie już Excel jest po prostu Turing complete, czyli faktycznie da się w nim programować. Ciekawa rzecz. Czy się komuś kiedyś przyda? Nie wiem. Ale ciekawy pomysł.
Drugim artykułem na dzisiaj jest dyskusja o psychologicznym bezpieczeństwie. Autor dyskutuje o tym, jakie to jest dla nas ważne, dla naszej wydajności w pracy, dla naszego zadowolenia i dlatego, żeby w ogóle kreatywność pulsowała, rosła, rozwijała się w firmie. Musimy czuć się bezpiecznie, żebyśmy chcieli podzielić się naszymi pomysłami, naszymi spostrzeżeniami, naszymi zastrzeżeniami. Musimy czuć się bezpiecznie. Ja się zgadzam. Jak nie czujemy się bezpiecznie, nie będziemy dzielić się, nie będziemy rozwijać się. Po prostu będziemy chcieli pilnować naszego bezpieczeństwa. A często bycie kreatywnym wymaga też bycia otwartym na ryzyka. Radical Candor miał fajne te spostrzeżenia na ten pomysł. Moje pierwszy taki większy kontakt z Psychological Safety był mob programming. Mob programming bardzo ważny, zaznacza, nie ma złych idei, nie można się naśmiewać, nie można tych rzeczy robić, bo nawet najgorszy pomysł musi wyjść i po prostu no, osoba musi czuć się na tyle komfortowo, żeby nie zostać żeby bać się zakrzyczenia, więc to jest trudne. To jest bardzo trudne. Artykuł jest podzielony na trzy części. Pierwszą częścią jest właśnie określenie, dlaczego to jest potrzebne psychological safety, co tak tutaj trochę podsumowałem. Akurat kwestia tutaj jest taka trochę bardziej powiązana z danymi, więc to nie jest tak słowno muzycznie, jak ja mówię, tylko trochę bardziej podparta faktami. Wcześniej inaczej, wpierw jest, czym w ogóle jest, drugie jest właśnie, dlaczego to potrzebujemy i trzecia część jest poświęcona właśnie, jak możemy to rozwijać. I tutaj właśnie są takie pierdółki. Pierwszym jest, że na przykład, że trzeba po prostu pamiętać o tych tak zwanych rozmowach, po angielsku to przy water cooler, czyli przy zbiorniku z wodą. My to mówimy przy kawie najprawdopodobniej lub na fajeczce. I wiadomo, to te rozmowy muszą mieć odpowiedni klimat, że nie mogą być po prostu jakieś drastyczne. Też jest to znaczenie przy one-to-one'ach. Ja wyciągnąłem z Radical Candor to, że jak prowadzę one-to-one i nie znam ludzi, to po prostu rozmawiam z nimi. Rozmawiam z nimi o ich hobby, co robią, co ich interesuje. Na przykład dowiedziałem się, że jeden z moich podopiecznych jeździ na góry na zasadzie takiej, że śpią na rozwieszonych hamakach między drzewami i tak dalej. Ciekawe. Dowiedziałem się czegoś więcej, trochę więcej rozumiem tą osobę, rozumiem jego wartości, rozumiem jego kierunki i ta osoba się coraz bardziej otwiera, coraz chętniej gadamy. Inne osoby są bardziej otwarte. Wiadomo, bardziej łatwiej mi się też nawiązać z takimi osobami komunikację, ale no też budujemy sobie zaufanie. Ja mam ten problem, że przyznam się szczerze, tak jakoś do grupy, do komputera mi się łatwiej mówi, niż jakbym miał się tak kompletnie otworzyć do osoby jeden na jeden, ale też próbuję. Między innymi Z moim coachem, Eweliną, chyba jesteśmy na takim miejscu, że jestem dość otwarty względem niej. Nie było to łatwe, ale doszliśmy do tego miejsca. No i kolejne rzeczy to jest wiadomo, że trzeba otwierać się na to, żeby po prostu zachęcać ludzi do udziału. I tutaj są też inne rzeczy. I oczywiście patrząc po tym, ja mówię o Radical Candor i tak właśnie jak patrzę na tym, tutaj cytaty od Kim Scott, autorki Radical Candor, pojawiają się non-stop. Swoją drogą muszę przeczytać jej najnowszą książkę, bo wyszła jakoś miesiąc temu i jeszcze nie przerabiałem. Fajny artykuł, zwłaszcza dla liderów. Nie powiem, że tylko dla liderów. Jak nie jesteś liderem, jesteś członkiem zespołu, definitywnie poczytaj sobie przynajmniej część pierwszą i drugą tego artykułu i się zastanów, czy w twojej obecnej pracy masz to psychological safety. I na tym miejscu będę kończył. Dziękuję, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że wam odcinek się podobał. Nie zapomnijcie subskrybować, lajkować i dzielić się swoimi przemyśleniami na ten temat. Dziękuję jeszcze raz, że byliście. Do zobaczenia.